Cześć, w tym materiale, krótkim wideo, chciałbym jeszcze przedstawić Wam wersję webową usługi Tuba F M. Pokazywałem Wam aplikację mobilną, nie, w tym długim takim materiale, jak robiłem, nie, aplikacje mobilne, aktualny interfejs, nie, radiowych aplikacji, nie. To się jeszcze dowiedziałem, że jest wersja webowa tej usługi Tuba F M, nie? I był jeszcze materiał na temat o usługi Open F M webowej, nie? To sprawdziłem, czy jest wersja webowa, ze względu na te całe podcasty, nie? Bo się dowiedziałem od pewnego mojego znajomego, że nie ma wersji e, webo, apli-, aplikacji Open, Tuba F M e, na iOS. Bo to mówimy teraz o Tuba F M od Agora S A. I trzeba używać Tuby na iOSie przez przeglądarkę. Więc pokażę Wam, jak to działa i jak tego używać na komputerze, jak to wygląda na iOS. Bo mieli aplikację na iOS, była, ale się zmyła. Coś się stało. Nie, nie wiem, co oni zrobili. Może pracują nad, nad nową. E, więc ja, ja nie wiem. Dobrze, otwieramy sobie przeglądarkę e, i sobie popatrzymy. Długo to nie będzie. Także wpisujemy w w w kropka f m kropka tuba kropka p l. O! I za chwilę otworzy nam się co pięćset trzy serwis unavailable. Albo ja coś źle wpisałem. Tuba F M. Radio internetowa Tuba F M. O, no, jakąś literówkę musiałem zrobić. Dobra, link, link będzie w opisie. Do prawidłowej strony. No, pra-, prawdopodobnie musiałem zrobić jakiegoś linka i dlatego jakiegoś, jakiegoś buga, jakiegoś, jakieś literówkę w adresie i dlatego się zrobił błąd. Dobra, link będzie w opisie. Dobra, mamy, nie? I tak wygląda wersja webowa Tuby F M. Tuba F M to jest taka alternatywa do Open F M. Tyle, że Open F M należy do W P, a e, Tuba należy do Agory. Dobra. I jak to wygląda? Mamy trzy zakładki. Podcasty, radio muzyczne, stacje muzyczne i radio na żywo.
I logo. Jeżeli klikniemy na logo, to otworzy nam się strona główna. I na stronie głównej mamy podcasty, za co też brawo, bo sobie jednego włączyłem i na, naprawdę są fajne, tylko że podcasty tutaj mamy muzyczne przede wszystkim. I mamy tak, Type Beat, to jest taki, jeżeli chodzi o podcasty, to specjalnie podcastów nie słucham ogólnie, ale jeden sobie włączyłem i to był Type Beat. To jest taki muzyczny podcast, taki, taki hip-hopowy bardzo, nie? No, polecam sobie włączyć. Dalej mamy Muzyka Miast, to jest taki regionalny, bardzo po, taki podcast e, opisujący muzykę w poszczególnych regionach i miastach. Dalej mamy Kcast. To już nie wiem, co to jest, ale jak sobie otworzysz dany podcast, to tutaj mamy opis, sobie możemy poczytać. I dalej mamy odcinki, sobie możemy posprawdzać. Nie? Dalej mamy mody, Muddy Body Hour, Top Tuby, czyli najpopularniejsze utwory i tak dalej w Radiu Tuba F M i tak dalej. Fama, to, to, to już nie wiem, no fama to, to, to już nie wiem, co to znaczy, więc się nie wypowiem. Ukryte pragnienie, yy, Mental Madness i to już wszystkie podcasty, jakie oferuje to ta stacja, ta usługa, Tuba F M. I jak wybierzesz sobie jakiś podcast, to to też masz e, opis, play, czyli odtwarzanie. Oczywiście ja go teraz nie włączę, ale jeżeli sobie klikniesz na play, to na dole ci się uruchomi player i po prostu masz przewijanie do przodu, do tyłu, głośność, logo i tak, i to tyle, i przewijanie. Pod spodem masz odcinki, wszystkie, udostępnienie linka do podcastu, możliwość zasubskrybowania na trzy sposoby, bo tutaj konta nie ma, w przeciwieństwie do Open F M. Tutaj możesz sobie zasubskrybować na trzy sposoby. Poprzez R S S, czyli kopiujesz ten specjalny link do tak zwanego klienta R S S, czyli klienty poczty najpopularniejsze zazwyczaj obsługują R S S-y. Na przykład Outlook obsługuje chyba R S S, z tego co wiem, ale na, na pewno obsługuje R S S ten Thunderbird. I wtedy dostajesz powiadomienia R S S, Really Simple Syndication. Dalej mamy linka do Spotify'a, czyli po prostu Tuba oferuje też podcasty swoje na Spotify, co jest też naprawdę super sprawą, bo jeżeli używasz Spotify'a, to sobie możesz tutaj zasubować na Spotify i, o, i sobie dodać do biblioteki, nie? Na Spotify i wtedy masz tutaj też to e, w kliencie Spotify'a. Zaraz otworzę Spotify'a i wam pokażę, gdzie to jest. Tutaj w bibliotece będziesz miał. Na samym dole prawdopodobnie by się to pojawiło, albo na samej górze. O, podcasty i programy. Tu, o. Widzicie? Type Beat. Proszę bardzo. I tu masz wszystkie odcinki i sobie możesz włączyć, nie? Odtwarzanie. I tutaj sobie od, unsubować ten podcast też możesz. O. I wtedy on zniknie, nie? To jest bardzo fajna sprawa. No a trzeci sposób to Apple Podcasts. Jeżeli używasz e, iTunesa e, albo iOS-a, to możesz sobie zasubskrybować albo odtwarzać w wersji webowej, nie? Ja chyba robiłem film też o Apple Podcasts. A jeżeli nie, to nie planuję. Ale ja wam pokażę, jak to wygląda na iOS, na iOSie. Teraz przez chwilę. <clears throat> A ja chyba pokazywałem wam Apple Podcasts. Brakuje tylko czwartej pozycji Google Podcasts. Bo Google też ma swoją usługę podcastową. No ale jak się nie lubi, co się ma, to się lubi, co się ma. Nie? O ile dobrze to powiedziałem. <laughs> Nie? Dobrze. No i tak wyglądają podcasty, więc przechodzimy dalej. Stacje muzyczne. Stacje muzyczne to po prostu nic innego jak radio internetowe. Możemy sobie włączyć... O, przepraszam bardzo, dźwięki. Z góry przepraszam. Yy, tutaj mamy radio internetowe, możemy sobie włączyć. I mamy tak, polski hip-hop, alternatywa, top tuby, czyli nic innego jak hity, yy, zagraniczny hip-hop, świeży prąd, czyli po prostu hit, takie hity, takie techno, Ladies First, czyli taka muzyka dla płci pięknej, Feel Good Music, czyli taka do poprawy humoru, Pop Me Up, Viral Alert, to, to szczerze nie rozumiem, o co tu chodzi, sto procent Polska, Daj sobie, Parapetuwa, K-pop, gra gitara, czyli rock, Melancholy Sound, koncentracja, U K Sound, uziemienie, czyli takie uspokajająca muzyka, Roxy F M, czyli rock, rockowe radio i Tuba Non-Stop. Dobra, no i tu mamy, o jaki utwór jest aktualnie odtworzony na tym niebieskim przycisku, a na tym szarym oraz y, jaki utwór poleci następ-, jako następny w kolejce, nie? Jak sobie wybierzesz jakiś utwór, e, utwór, e, radio, to po prostu utworzy, otworzy, włączy ci się po prostu player i będziesz miał możliwość regulacji głośności, okładka płyty, utwór i nic więcej, nie? I tak to wygląda na wersji webowej. Radio na żywo, czyli podobnie jak jest na Open F M, radio od innych dostawców, Złote Przeboje, Radio Tok F M, Radio Pogoda i Radio Polska. Yy, Rock Polska, Radio Polska. I również jak sobie klikniesz, to ci się włączy player. Dobra. No i pod spodem mamy linki do Facebooka, yy, Tuba F M, TikToka, Instagrama i możliwość napisania e-maila. Jak na to klikniesz, to ci się odpali, e, kli-, domyślny klient, e, poczty. Dobra, no i pod spodem mamy jeszcze możliwość wyboru ciemnego bądź jasnego trybu. Ciemny wygląda tak, nie? Taki jest zielono-czarny, a jasny jest fioletowo-biały. Mi się bardziej podoba jasny, nie? No i tak wygląda to na komputerze, nie? Więc to, to tyle ode mnie, jeśli chodzi o komputer, a jak wygląda to na iOS? Bo nie mam możliwości pokazywania przejścia na aplikację tak typo, typowo natywną z App Store'a, bo takiej, ta, takiej już po prostu nie ma. Więc trzeba korzystać z wersji webowej, przynajmniej na czas nagrywania filmu.
Więc sobie przejdźmy na, na nagrywanie ekranu z iOS-a. Ja już otworzę stronę internetową w przeglądarce Safari, czy tam w App Store, tam Google Chrome, to tak na dobrą sprawę nie ma znaczenia, bo to jest przeglądarka, nie? To to już zależy od ciebie, jakie przeglądarki używasz, nie? Jeszcze tylko dopowiem, że możesz sobie dodawać skróty, ale żeby dodawać skróty, to musisz używać Safari, ale o, ani Open F M, ani Tuba F M nie oferuje aplikacji progresywnej. Nie, bo sprawdziłem. Przynajmniej u mnie tak jest. Także widzimy się w iOS. Dobrze, włączyłem nagrywanie ekranu z mikrofonem włączonym. Także odpalamy przeglądarkę. Ja sobie włączę Google Chrome i tu wpisujemy w pasek adresu f m kropka tuba kropka p l. O, i już jesteśmy w domu. I tak wygląda wersja webowa na iOS. I na Androidzie ona też tak będzie wyglądała, ale po co używać wersji webowej na Androidzie, jak jest aplikacja mobilna? Nie? Jeżeli chodzi o podcasty, to wyglądają to, wygląda to tak, że możesz sobie wybrać podcast, nie? Masz oczywiście opisy, linki do R S S-a, Spotify'a i do Apple Podcast. Jeżeli sobie klikniesz na Spotify, to ci się odpali Spotify i możesz sobie przejść i sobie zasubskrybować i posłuchać. Jeżeli klikniesz na Apple Podcasts, to oczywiście ci się odpali Apple Podcasts i możesz sobie tutaj posłuchać, nie? Ale w wersji webowej możesz tutaj też odcinki i możesz sobie kliknąć play i posłuchać. Ja tego tu już nie będę oczywiście robił. Wejdziemy sobie wstecz. I tak to tutaj wygląda. Menu masz po prawej stronie do góry. I w tym menu masz do, dokładnie to samo co na komputerze, tyle że w prawym górnym rogu masz tutaj jeszcze stacje muzyczne, możesz sobie przejść, nie, tego nie klikłem. O, proszę bardzo, masz wszystkie stacje. Proszę bardzo, wszystko działa. Możesz sobie wybrać i będzie grało.
Podziemie to
Proszę bardzo, działa.
Jeżeli chodzi o skrót do tej strony, to musisz użyć sobie Safari, z tego co wiem, bo ja w Google Chrome. Tak, trzeba użyć Safari. Tak, na pewno? Mhm. Tak. Do ekranu startowego musisz używać Safari. No, no i tak po prostu to działa, nie? Możesz sobie korzystać. Tylko że po prostu... No przepraszam, tylko że po prostu wersja webowa i ogólnie Tuba F M e, zawiera w sobie reklamy, nie? Tylko u mnie one się nie pojawiają, bo ja używam AdGuarda, D N S, nie? O. No, no i radio na żywo, one tu też jest dostępne. Oczywiście znowu nie trafiłem. O, teraz proszę, wszystko jest dostępne. Proszę bardzo, zamkniemy sobie przeglądarkę, otworzymy sobie Safari. Proszę bardzo, i to wpiszemy. Oczywiście tu mam Allegro włączone, bo ja widocznie musiałem korzystać. F M kropka tuba kropka p l. Akceptuję cookiesy i teraz musimy kliknąć, żeby dodać sobie do e, ekranu startowego. O. Nie, tu mamy karty.
Udostępnianie chyba. Dodaj zakładkę, dodaj do ulubionej, dodaj do szybkiego, notatki, znajdź do ekranu początkowego. O, proszę bardzo. I to możemy sobie dodać nazwę, nie swoją. Możemy sobie wpisać na przykład po prostu Tuba F M, nie? Tuba. O, Tuba F M. Cyk. Pojawiło się? Pojawiło się. Proszę bardzo. Działa. Nie? Podobnie możemy zrobić z, z innymi stronami, nie? Oczywiście cookiesy. No, no i proszę bardzo. No. Okej. To tyle ode mnie. A jeżeli chodzi o na przykład aplikację na Androida, to wam jeszcze powiem, że e, w aplikacji na Androida nie można e, się dostać do linków do subskrypcji podcastów. Tam jest aplikacja na Androida od Tuby jest ograniczona. Taka trochę. Ja mogę wam jeszcze pokazać aplikację na Androida przez chwilę. Nawet powinienem. Także widzimy się na Androida, na Androidzie jeszcze przez chwilę. Jestem z wami z powrotem, odpalę sobie radio Tuba F M, bo muszę wam pokazać to tub, jeszcze tobie, to i wam tą Tubę F M na Androidzie. Jak to wygląda, bo, bo ta Tuba F M na Androidzie, natywna aplikacja, nie, nie wersja webowa, tylko aplikacja ze sklepu Play. No, tylko ona się musi wczytać. Ok, jest. Proszę bardzo. Chodzi mi o te podcasty. Mamy na przykład, weźmiemy na przykład tego całego, no nie będzie tam muzyka w miast, no mamy elegancko opis, wszystko, najnowsze odcinki. Proszę, tu jest opis, tylko że nie rozwinięty. Najnowsze odcinki. Gra. Gra, proszę bardzo. Wszystko, tylko po prostu e, nie ma, nie ma możliwości zasubowania. Powiedzcie nam, jak, jak to zasubować. Tutaj, nie? Nie ma możliwości zalogowania się na żadne konto. Nie ma tutaj lajka, yy, serduszka, nie? Przynajmniej ja to nie widzę, nie? Dlatego moim zdaniem lepiej sobie wziąć Spotify, yy, zrobić, wykupić i, i te, tam sobie zasubskrybować podcasty Tuby F M, nie?
Albo, albo, yy, te, albo Apple Podcasts, które też miałem wam pokazać jeszcze przez chwilę, nie? Yy, zresztą zobaczę, czy ja, to, czy ja ich nie pokazywałem wam na moim kanale. Jeżeli wam je pokazywałem, to wam oddam linka w karcie. Bo mi się wydaje, że ja wam pokazywałem. No pewnie, Apple Podcasts. No, oczywiście, że je pokazywałem dwa lata temu, co prawda. Ale interfejs się niespecjalnie zmienił, bo Apple'owskie aplikacje niespecjalnie się zmieniają. Nie? No, dobrze. Także, jak będą jakieś pytania, to dam linka w karcie, nie? Tu mam, a tu jest opisane, bo ja tutaj opisywałem, co się w iOS szesnaście zmieniło. Się lekko odmienił, no. Kategorie podcastów są w postaci kafelków, same audycje są inaczej dzielone i tak dalej. Jednak same zakładki są na dole, interfejsy są te same. Obecnie dysponuję no, iPhone'em dziesięć S, iPhone'em iOS szesnaście pięć, tak, dokładnie, szesnaście siedem obecnie na czas nagrywania filmu. Więc mogę wam pomóc. No dokładnie, także zgadza się. Także będziecie mieli problemy z tym Apple Podcasts, to e, będziecie dopiszcie. Ale wracając tutaj Tuby F M e, na Androida, nie? To ta aplikacja jest taka trochę zubożona, nie? Bo tu, bo tu nie, nie ma możliwości e, zasubskrybowania, nie? Ale jest radio internetowe, wszystko. Także działa. To taki jeszcze bonus. Także żegnam się z wami. Cześć, nie? Mogę jeszcze wrócić do tego iOS i pokazać wam, jak te Apple Podcast jeszcze funkcjonuje. Tak jak już robię wszystko, to już robię wszystko. Także wracamy do tego iOS. Jestem z wami z powrotem. Także spoko. Jak włączymy sobie jakiś podcast. O, co jest? O. No, musi wziąć coś innego. O, czasami się tak dzieje, wiecie? O, teraz. No, jest dobrze.
Apple Podcasts i jak ten Apple Podcast wygląda. No, przeglądanie. I jak widzicie, to macie wszystkie odcinki. Możecie sobie z każdym odcinkiem zrobić tak, że pobrać odcinek, obserwować program, dodać jako następny, otworzyć na końcu, przejść do odcinka, zachować odcinek, oznaczyć jako otworzony, udostępnić, skopiować linka i zgłosić jako nadużycie, nie? No a w tej aplikacji możecie sobie słuchać, czyli tutaj macie przeróżne audycje, przeglądać, macie przeróżne popularne podcasty, to tak to od nawet National Geographica, nie? Biblioteka, programy zachowane, pobrane, najnowsze odcinki i stacje oraz wyszukiwanie. Więcej szczegółów jest w osobnym materiale, także zachęcam do obejrzenia. Interfejs jest bardzo podobny, tylko że te stacje w zakładce przeglądaj są w postaci kafelków, a nie w postaci listy. Nie? Bo, bo ten film główny o e, Apple Podcasts był nagrywany w, z użyciem iOS piętnaście, a ja używam iOS szesnaście kropka siedem na innym iPhone'ie. Nie? No, także jakby jakieś wątpliwości były, to proszę pytać. A jeszcze teraz będę z wami żegnał, bo temat wyczerpałem. Nie? No, także żegnam się z wami. Cześć.